Witam wszystkich. Sobota, 25 września, dzień startu w Elite Pro Praga. Wczoraj byłem na rejestracji, wylosowałem numer 4 i zaczynamy dzisiaj przygotowania do wieczornego startu. Będzie prawdopodobnie wieczorem, koło 9. Zobaczycie przez cały dzień, jak się szykuję do tego startu, jakie jem posiłki i co tam ciekawego wymyśliłem w diecie. To zapraszam. I lecimy pierwszy posiłek, śniadanie. 120 gram śniadaniowych płatków czekoladowych z bananem, 60 gram izolatu, dwa całe jajka. I tak zaczynam dzień. Dzień startu w zawodach. No, jesteśmy w Pradze. Start wieczorem. Nie mogą siedzieć w pokoju niektórzy. Cały dzień odpoczywają. Ja myślę, że mały spacer nie zaszkodzi. Także ładuję akumulatory i do wieczora.
100 years later, that
Okej, no to co, wróciłem z dwugodzinnego spacerku po Pradze. Start jest jeszcze wieczorem, także będzie chwila, żeby odpocząć. Jeszcze trzeba nałożyć 3 warstwy bronzera, 2 podkłady, jeden docelowy. I tymczasem przyszedł czas na drugi posiłek. A na drugi posiłek standardowy 100 gram ryżu, sałata lodowa, 300 gram kurczaka, ketchup, 5 gram oleju lnianego. To jest taki ostatni posiłek z białkiem. Kolejne już będą z mniejszą ilością białka lub w ogóle bez białka. Dobra, słuchajcie, pierwsza warstwa bronzera założona, nałożona. Teraz zrobię sprawdzian formy, jak tam wyglądam. Potem będzie jeszcze druga warstwa podkładu. I na koniec będzie trzecia warstwa, bronzer docelowy. Potem przed zawodami pójdzie sama oliwka. A jakiej jest tej formie? Zobaczymy.
Dobra, druga warstwa bronzera nałożona. Godzina 15. Do startu prawdopodobnie 6 godzin. Także jeszcze jakieś delikatne dwa posiłki się zje. A co tam zjem na te posiłki, to zaraz zobaczycie. Dobra, godzina 15. Posiłek numer 3. Ryż 100 gram z cynamonem, konfitura z jagód. Jeszcze malutką porcję izolatu sobie przygotowałem. Z racji tego, że start będzie o 21, także myślę, że taka ilość białka jeszcze izolatu mi nie zaszkodzi o tej godzinie. No co, jem, nogi w górę i odpoczywam. Dobra, godzina 18:00. Do startu pozostało około 3 godzin, może 2,5. I co my tu mamy? 100 gram ryżu, łyżka konfitury jagodowej, cynamon, 10 gram masła orzechowego. I to w sumie jest już mój ostatni posiłek przed wyjściem na scenę. Teraz jak już będę głodny, to ewentualnie jakiś wafelek ryżowy, żeby coś tam było w żołądku minimalnie. Ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o jedzenie dzisiaj przed wyjściem na scenę. Teraz już tylko spinamy się i ogień. Co, backstage, showtime. Za chwilę zaczynamy. Za mną Maciek Kiełtyka. Właśnie zrobił srebrny medal w amatorach plus 90 w ciężkiej. Także fajnie. Tutaj widzę, backstage już się opróżnia. Także działamy.
Я сегодня уже ты про карты.
Получается, да?
It's still there. He doesn't eat it. Yeah. Okay. It's there.
No tak my jsme viděli ta.
Yeah, like, you know, today I woke up and should I really go to old bakery? And I couldn't stop thinking about this. Oh,
I forgot my at home. Yeah.
Really? No, I started since I have.
Jo, vole, tak to tady funguje, vole, Wrocław.
Witam wszystkich z Pragi. Jesteśmy na moście Karola. Start w Elite Pro Praga zakończył się wczoraj o północy. Z wyniku oczywiście nie jestem zadowolony. Moim zdaniem formę przygotowałem bardzo dobrą, lepszą niż na Malcie. Ale wyszło jak wyszło, no cóż, nie jestem u siebie. Jedyny Polak w całej stawce, chyba 7 Czechów, ale trudno. No. Za tydzień kolejny start w Marabelli, Mister Universe. Także zobaczymy, jak tam pójdzie. No, tam będą najlepsi zawodnicy Elite Pro na świecie. Zmierzę się z nimi. A tymczasem się odpoczywam, a jutro wracam do treningu. Dwa treningi zrobię i w środę już wylatuję do Hiszpanii. Także tymczasem trzymajcie się, lecimy dalej.